Już chwila. A, to ty, Marko. No jak tam, hopie?
A, co ty masz na głowie? Chyba nie chodzisz tak po ulicy.
Przestań, o co ci biega. Człowieku, ty to się znasz. To wyczesana opcja.
Tak, tylko w której części globu? Mi trzeba byłoby płacić za noszenie takiej wyczesanej opcji.
No bo ty masz wsiurski styl. To jest teraz wypas w Nowym Jorku, patrz. Nawet Method Man go nosi w klipie. Yo, ziom.
To już nie moja wina, że Method Man dzieli gusta z babcią klozetową.
Wkurzasz mnie, w ogóle się nie znasz. Kurna, pies mojego brata! Poczekaj chwilę, złapię tylko tego idiotę i wracam. Gomez, chodź tu!
Method Man? A, tak. Dobrze mi w tym kapelusiku. Ty po prostu nie umiesz go nosić. O, pożyczysz mi go?